To typowy przykład przekładania na siebie restrykcji i wyzwań innych członków rodziny i uznawania ich za własne. Pamiętajcie, wasze DNA koduje wiele potencjalnych wzorców, z którymi musicie mądrze wybierać swój własny mentalny spadek. Wiedza wynika z obserwacji, a zatem nauczenie się wykraczania poza schedę rodzinnego zamieszania i poprzez zrozumienie celu tych ograniczających przekonań może stworzyć własne, cenniejsze doświadczenie. Umiejąc wejrzeć w sedno sprawy, dopiero wtedy będziecie w stanie uwolnić swoje pola energetyczne od wzorców bólów i cierpień. Wasze ciało to wspaniale zaprogramowany, samouzdrawiający i samonaprawiający się układ oraz organiczny cud, który zobowiązani jesteście prawdziwie cenić. Dlatego musicie dbać o ciało. Jest ono magazynem waszej mocy, a jakże często wasze przekonania zatrzymują jej przepływ. To, w co wierzycie, stanowi autentyczny zestaw programów, które wpływają na funkcjonowanie komórek. Wasze ciało to wspaniały, wspaniały, cudownie zaprogramowany organizm. Jest jasne, że wasze komórki i organy i kości działają zgodnie ze spontaniczną inteligencją opierającą się na wygodnej i znanej już kooperacji. Zbiorowo i indywidualnie komórki twojego ciała wiedzą, jak podtrzymywać funkcję twojego organizmu, a jeśli pojawia się problem, twoje ciało informuje cię o nim. Każda choroba, jak również każdy ból, który może jej towarzyszyć, zawsze ma jakieś dla ciebie przesłanie i konkretny cel. Pamiętaj, że twoje ciało lojalnie przekazuje ci efekt twoich własnych przekonań, a zatem użalanie się nad sobą, wątpienie, zamartwianie przesyłają natychmiast do komórek ciała sygnały informujące o bezradności, o bezsilności, a komórki natychmiast je przyswajają i się im podporządkowują. Jeśli natomiast zdecydujesz się zaufać samemu sobie, twój świadomy wybór wywoła na poziomie subatomowym swoistą, automatyczną selekcję kodów kierujących działaniem twojej samoświadomości, kodów generujących potencjalne wzorce, z których wyrosną nowe wersje ciebie. Wewnętrzna indywidualność, decyzja o naturalnym poddaniu się działaniom zmierzającym ku stworzeniu kwitnącej wersji życia opiera się właśnie o wiarę we własną moc.
Tylko ty, człowieku, dowodzisz swoim życiem uczucia tolerancji, miłości, szacunku, dzielenia się, troski, uprzejmości, uczciwości, wdzięczności i wybaczania nie tylko budują zdrowie i moralność charakteru, ale i spokój umysłu. Potwierdzając swoje pragnienie bezpiecznego i zdrowego życia, otwieracie swe zmysły na subtelne nowe dostrojenie, polegające na reorganizacji kodów świadomości komórkowej. Te z kolei uruchamiają programy nowych, wyjątkowych spostrzeżeń, tworząc dosłownie nową alejkę, którą można iść dalej przez całe życie. A zatem, co was czeka? Aby być maksymalnie doładowanym, trzeba absolutnie zaakceptować wspierające twe życie przekonania, twój fizyczny kształt promieniujący szczególną witalnością. I tak rozentuzjazmowany umysł sprawi, że będziesz bardziej chłonny i otwarty na żywe skutki działania kosmicznie naładowanej energii, które wnikną w twoje czakry jako energia otwierająca twoje zmysły na nowe olśnienia. Tak właśnie będzie zachodził na Ziemi proces uzdrawiania na liniach czasu. I tu przy okazji odpowiem Państwu, kończąc ten fragment przekazu od Plejadian, że lęk Państwa przed epidemiami, przed wirusami, przed rozmaitymi stanami rozpowszechnianej paniki nie jest niczym uzasadniony, bo nic tak nie osłabia ciała, nic tak nie przybliża destrukcji w organizmie jak poczucie lęku. Więc jeśli Państwo macie obawy, a wiele piszecie do mnie na ten temat, więc odpowiem krótko. Kto się wzniesie ponad lęk, kto napełni się uczuciami wyższymi, te, które przed chwilą były, tymi, które były przed chwilą wymienione. Proszę Państwa, jesteście po prostu niezniszczalni wtedy. Czego Wam z serca całego życzę, dziękuję na dzisiaj. Dobranoc, Barbara Chorosz.
Pół żartem, pół serio was sponsored by BCN Productions. This is WPNA Oak Park.